Najtrudniejsze tutoriale w grach to jest świetny temat, bo ja uważam, że możemy tutaj też porozmawiać o tym, jak robić dobry tutorial. I powiem wam szczerze, dobry tutorial to taki, który nie wygląda ci jak tutorial, moim zdaniem. Tutaj oczywiście mogę powiedzieć o Dark Soulsach i powiedzieć, o zawsze wszystko do tego jednego sprowadzasz, ale jest jedna rzecz, o której wam powiem, a która nie jest taka oczywista. Mario, idziesz, skacz, masz jakiś znak zapytania, rąbnij w niego głową, masz przeciwnika, skocz na niego. Wszystko ma być intuicyjne. Wszystko ma być intuicyjne. Najlepszy tutorial to taki, który jest integralną częścią gry, tylko nieco prościej skonstruowaną, nieco bardziej eksponującą ci pewne mechaniki po to, żebyś je przyswoił. Zły tutorial i beznadziejny tutorial to tutorial, który mamy w Lords of the Fallen, czyli tak, idziesz sobie, BUM, ściana tekstu, idziesz sobie, BUM, ściana tekstu. To tak jak trochę, jakbyście oglądali streama, ja na każde swoje powiedzenie czegokolwiek robiłbym tak, siema, cześć, a chciałbyś może, nie wiem, masz aplikację Żabki, no nie jest to fajne, nie? Dlatego Sekiro nie ma dobrego tutoriala i ludzie w ogóle bardzo nienawidzą tutorialu z Sekiro, bo nie da się go wyłączyć. Wiecie, co jest najlepsze? Że ludzie na YouTubie zawsze jak gadam mają przybliżoną moją mordę, więc oni się tak czują. Ale to nieważne, to jest YouTube, to jest co innego. Tak czy inaczej, najtrudniejsze tutoriale. No zgodzimy się chyba wszyscy, że tutorial w Cupheadzie to jest jednak, no, to jest to. Widać to zresztą na nagraniach wielu, wielu różnych recenzentów. No. <laughs> To jest tragedia. Nie, PowerPointy to coś złego, implementacja w gameplayu to coś dobrego, a jeżeli chodzi o trudność tutoriali, kurde, no pewnie o Soulsach można powiedzieć, że jeżeli uznajemy te pierwsze momenty za tutoriale, to są najtrudniejsze, bo rzucają cię po prostu w wir wydarzeń i zobaczymy, co się stanie. Bardzo często z oskryptowaną śmiercią. Tak bywa. Jeżeli chodzi o jakąś grę z trudnym tutorialem, która nie jest Soulsem, która nie jest Cupheadem, która nie jest Mario, co byśmy mogli powiedzieć? Kojarzycie jakiś trudny tutorial do gierki? Kurde nie, mnie jednak tutoriale nigdy jakoś nie przytłoczyły, także zobaczymy, co nam tutaj Frozy bodajże przedstawi.
Mówi się, że początki bywają trudne, ale czy w przypadku gier też tak powinno być? Rozpoczynając rozgrywkę w nieznanym nam jeszcze tytule, no raczej liczymy na to, że szybko i bezboleśnie nauczymy się zasad gry i będziemy mogli sobie płynnie przejść do dalszej zabawy.
Tak, tutorial nie może się za bardzo rozciągać, bo wtedy następuje moment irytacji. Po raz kolejny Lords of the Fallen. Po 20 minutach gry dalej przedstawiane są ci mechaniki od czasu do czasu. To jest chore. I wiecie, co w ogóle jest w Lords of the Fallen przede wszystkim źle zrobione? To, że oni tak dużo chcieli z wszystkich Soulsów wziąć, że wzięli wszystko. Tam masz na przykład mechanikę, jak zlokujesz przeciwnika, to masz dasha, ale możesz też rolować, jak klikniesz dwa razy dasha. <laughs> Możesz parować, możesz blokować, masz mechanikę rally, masz mechanikę odbijania, masz mechanikę kontrowania. Masz latarnię, możesz wyrywać duszę przeciwnika z latarni i tą duszę też uderzać, będzie to powodować inne rzeczy. Czasem przeciwnik ma małą lampeczkę, na którą ty swoją lampeczką musisz poświecić i wtedy przeciwnik traci tę lampeczkę i możesz go bić w realnym świecie. Czasami masz segmenty platformingowe, w których przyciągasz platformy, w których platformy lecą do ciebie, w których czasami przez niektóre drzwi da się przejść, a przez niektóre jak poświecisz lampeczką, to nie da się. I opisałem wam zaledwie 10% mechanik z Lords of the Fallen.
Czy ilość mechanik to coś złego? Nie, ale sposób ich prezentacji jest bardzo ważny, żeby gracz się nie pogubił, a gracz się bardzo zdecydowanie gubi w momencie, gdy odpala Lords of the Fallen, bo ma po prostu źle zrobiony tutorial.
Bezboleśnie nauczymy się zasad gry i będziemy mogli sobie płynnie przejść do dalszej zabawy. Ale co w sytuacji, gdy okazuje się, że tutorial zaczyna nam sprawiać problemy? Nie możemy przeskoczyć pierwszej platformy w Cupheadzie, albo pierwszy boss, którego spotkaliśmy, nie otrzymuje
<laughs> Cupheadzik! To jest podsumowanie, moi drodzy, i pamiętajcie o tym, jeżeli ktoś tego przykładu nie zna, to już doedukuję. To jest przykład tego, jak wygląda dziennikarstwo growe. To jest pokaz tego, że ludzie, którzy oceniają wam gry 7 na 10, 9 na 10, oni często nawet z tutoriale nie wyszli i to widać po ich umiejętnościach. Gość tutaj siedział przez 5 minut, nie wiedział, jak ma skoczyć.
praktycznie żadnych obrażeń. Nie są to przyjemne chwile i mogą nas łatwo
I szczerze, mimo że tutaj mamy ścianę tekstu, to ona jest tak interaktywnie zrobiona, że myślę, że Cuphead też dobrze rozwiązał tutorial.
odrzucić od danej produkcji, ale razem z ekipą uznaliśmy, że chcemy się im trochę lepiej przyjrzeć. Każdy z nas zastanowił się więc, jakie tutoriale ogólnie sprawiały nam dużo problemów oraz jakie są trudne po prostu z samego założenia.
Dzięki Kwek za Prima.
I dzisiaj Wam o tym wszystkim opowiemy.
Jazda.
Zapraszam serdecznie.
Dobry temat. Dobry, kurde, temacik będzie.
Uszanowanko. Przyznam szczerze, że nie będę mówił o jednej grze, a bardziej o całym gatunku, który słynie w zasadzie z tego, że próg wejścia do tego rodzaju gier jest absurdalnie wysoki.
Uszanowanko. Soulsy.
Mówię tu naturalnie o symulatorach lotu, zwłaszcza tych dawnych,
Okej, dobra. Zaskoczył. <laughs>
symulatorach lotu, zwłaszcza tych dawnych, gdzie do
No ale to ma sens, biorąc pod uwagę, że jak zobaczysz kokpit w samolocie, to <laughs> nieważne jaki to będzie tutorial, to będzie trudne, stary, po prostu. No, tam jest tyle lampeczek, tyle różnych przycisków, tyle ekranów, tyle wszystkiego. Nie ma szans, żebyś się w tym połapał natychmiastowo i intuicyjnie. Po prostu nie. To jest encyklopedia, którą trzeba przyswoić.
gry dołączona była instrukcja obsługi praktycznie prawdziwego samolotu. Jak się pomyśli, że sterowanie
No, zobacz to. Zobacz, że na to wszystko masz wpływ, to wszystko kontroluje ci ten potężny pojazd powietrzny.
samolotem na arcade'zie w War Thunder polega na lataniu klawiaturą i myszką, no to tutaj się mocno zderzycie z rzeczywistością. Szczególnie przychodzi mi na myśl,
Ale jak to? Nie mogę we Flight Simulatorze wcisnąć W i spacji, żeby polecieć do przodu? What?
to się nazywało chyba Falcon, wersja 4.0 od Microprose.
Boże święty.
Pamiętam taki segregatorek, <laughs> który trzeba było naprawdę od deski do deski sobie przeczytać, żeby zrozumieć nie tylko jakieś podstawowe manewry, jak już jesteśmy w powietrzu, ale w ogóle co włączyć, jak wystartować, jak się ląduje tym samolotem. Trzeba było to po prostu
Ale umówmy się, to jest gra skonstruowana w taki sposób i dla tak niszowego grona odbiorców, że oni prawdopodobnie są zakochani w koncepcie czytania książki stustronicowej, żeby w ogóle móc se pograć. Myślę, że to są tak specyficzni ludzie, którzy po prostu gotowi są na to, że no tu trzeba posiadać olbrzymią wiedzę, żeby się w tym bawić.
ćwiczyć, trzeba było wyrobić sobie pewne nawyki, trzeba byłoby w zasadzie instynktownie już wiedzieć, gdzie, na jakie wskaźniki patrzeć, co trzeba w jakim momencie najlepiej przełączyć, żeby nie zastanawiać się nad tym, kiedy czas na podjęcie decyzji liczony jest w milisekundach.
No to wygląda przerażająco.
Obecnie takie papierowe instrukcje obsługi już oczywiście nie są tak popularne, także zmieniły się też symulatory, ale dzisiaj chyba najbardziej popularnym jest nadal DCS. No i tam ta tradycja zostaje dalej podtrzymana, tylko że zamiast papierowych książek, bo to nie są instrukcje obsługi, to są po prostu książki, księgi grube, mamy filmy instruktażowe. Co prawda, no, jest to forma przyspieszona, ale
Filmy instruktażowe, ty to rozumiesz? Oni normalnie jak do prawa jazdy przygotowują cię do grania w grę. No ale jeżeli to jest symulator i mamy do czynienia z symulacją prawdziwego życia, no to w prawdziwym życiu też byś raczej musiał swego rodzaju filmy instruktażowe, egzaminy, inne rzeczy przejść, żeby za, nazwijmy to przysłowiową kierownicą czegoś takiego się znaleźć. Także ma to sens. No symulacja to jest specyficzna rzecz w tym konkretnym aspekcie i w tym temacie.
nadal trzeba poświęcić, kurczę, dobre kilka godzin, żeby zrozumieć, jak latać konkretnym modelem samolotu, bo to wcale nie jest tak, że jak nauczymy się wchodzić <laughs> do kokpitu F-16, to będziemy mogli latać już wszystkim, bo nagle okazuje się, że Spitfire z II wojny światowej czy inne z kolei współczesne maszyny zachowują się w powietrzu zupełnie inaczej, wymagają
No tak chyba jest, że są różni kapitanowie, którzy mają profesję, na przykład, no ja umiem latać tym Boeingiem najlepiej, a wiesz, to nie znaczy, że zaraz będzie w samolocie wojskowym czy coś, <laughs> sobie świetnie radził, bo tak, no to nie jest samochód.
zupełnie innego podejścia. No w zasadzie każdej maszyny trzeba uczyć się osobno, więc tutaj jest troszeczkę jak z nauką jazdy na rowerze. Jak już poświęcimy wystarczająco dużo czasu, żeby się tego nauczyć, no to w zasadzie jeśli wrócimy do tej gry, jeśli wrócimy do tego symulatora po roku, to raczej będziemy wszystko pamiętać, raczej będziemy mieli tę pamięć mięśniową, jeśli mogę tak to ująć. Jeśli mówimy o zadaniach pokroju unikania obrony przeciwpowietrznej, walki z innymi samolotami, lądowania czy startowania z lotniskowca, no to to są godziny i to nie tylko godziny spędzone na bezmyślnym powtarzaniu misji, za którymś razem może się uda, chociaż to też, ale zanim do tego etapu dojdziemy, no to należy po prostu przebić się przez ściany tekstu,
To jest coś, co jak na to patrzę, to jest dla mnie automatycznie przytłaczające i przerażające. Ale no wiadomo, każdy jest jakimś targetem, nie? Ja potrzebuję miecyka, <laughs> zbrojki i ja mogę iść i muszę zabijać nieładnych przeciwników. I to jest mój typ gry, nie? I przedstaw mi, czy ja mam uderzyć mocno, czy uderzyć lekko, czy z biegu, czy ze skoku i to już jest dla mnie zestaw mechanik, <laughs> który gdzieś tam mój umysł wypełnia i ja podziękuję. Ja jestem przerażony, jak widzę to, co tutaj jest na ekranie. Przerażony.
instruktaże. No nie jest to zdecydowanie ten rodzaj produkcji, które przyswoimy sobie w 15 minut, ale jak już się uda, no to uwierzcie mi, jest to absurdalnie satysfakcjonujące.
Ale no, czyli tutaj tutorial i jego trudność wiąże się z samą trudnością gry, z trudnością symulacji, którą odpalamy, prawda? Bardzo często mamy przykłady, gdzie tutorial jest łatwy lub trudny, a gra jest zupełnie czymś innym. Tutaj to się wiąże po prostu z tym, że sama Mechanika gry jest absurdalnie trudna, więc tutorial też taki będzie, bo nie ma innego wyboru.
Ja polecę klasykiem i powiem tylko Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Ja co prawda nie miałam okazji zagrać w ten tutorial na premierę, ale to, jakie legendy krążą o tym tutorialu, to jest coś niesamowitego.
Oho! Nie grałem.
To, co w tym tutorialu przeżyli niektórzy właśnie na premierę, myślę, że dalej może śnić im się po nocach.
Co jest?
To zostało potem naprawione, chyba w tej edycji rozszerzonej, a może wcześniej, ale na początku przejście tego fragmentu wręcz graniczyło z cudem.
No.
Jest trochę nagrań z tego w internecie, także polecam sobie zobaczyć. Człowiek ledwo ogarniał, co się dzieje na ekranie, a był już uwięziony przez ten smoczy ogień. Niektóre sekwencje wydawały się wręcz nie do przejścia.
Ja lubię, jak gra rzuca cię w wir walki i nie próbuje jakoś na siłę przedłużać, ani wprowadzać powolutku, ale z drugiej strony można rzucić cię w zbyt intensywny wir walki i przytłoczyć tak, że nie wiesz, co się dzieje i nie jesteś w stanie sobie poradzić, bo na przykład musisz uczyć się kontrolsów gry, jednocześnie kontrolując to, co się wokół ciebie dzieje, a wokół ciebie może dziać się bardzo dużo. To też trzeba umieć wyważyć.
Nie pomagała ta wąska przestrzeń i pewnie każdy, kto wtedy grał, zastanawiał się, jak to jest możliwe, że taki tutorial został wypuszczony i jakim cudem przeszedł w ogóle testy.
Jezus.
Ja, jak mówię, nie miałam okazji zagrać w ten oryginalny
Spoiler, nie przeszedł. <laughs> Ja też sobie zadaję to pytanie. Kurde, oni to testowali? Szczerze, czasami niektóre rozwiązania w grach, nie wiem czy w Wiedźminie akurat, ale w wielu grach są tak idiotyczne, że to pokazuje, że nikt tego nie testował.
tutorial z premiery i trochę tego żałuję. Ale jest jeszcze jedna rzecz z tutorialu, kiedy on jest już poprawiony i mówię o tym fragmencie na arenie i naprawdę, naprawdę dużo jest wpisów w internecie o tym, na różnych forach, że co gracz robi nie tak, że samouczek nie chce go puścić dalej. I tutaj akurat może to nie jest kwestia tego, że tutorial jest jakiś taki niesamowicie trudny, a raczej kwestia tego, że nie jest dobrze chyba stworzony, nie jest dobrze opisany. Bo tam w pewnym momencie dostajemy polecenie, żeby wydać wszystkie dostępne talenty na umiejętności z drzewka treningu. No i wchodzimy, robimy to oczywiście, wydajemy, a jednak gra nie puszcza nas dalej, mimo że już mamy wydane te talenty. No i później oczywiście okazuje się, że chodziło o to, że musimy te zdolności zmutować, no co nie jest tak oczywiste, jak się
No to jeżeli tutorial jest w jakiś sposób źle opisany, to jest jeden z największych błędów, jakie możesz zrobić. Najgorsze jest to, jak na przykład masz tutorial, który zakłada od ciebie jedną konkretną czynność do wykonania, a ty wykonasz trochę nad wyraz tych czynności, bo po prostu jesteś ciekawy gry, a gra daje ci takie możliwości, więc z nich korzystasz. I na przykład tutorial potem uwzględnia przedstawienie ci tych możliwości, z których ty skorzystałeś za szybko, później, a ty już nie możesz ich wykonać. Daję przykład. Masz 5 punktów umiejętności do wykorzystania. Tutorial mówi, wydaj punkt umiejętności tutaj, a ty mówisz, dobra, to wydam se wszystkie 5 od razu, żeby mieć już z głowy, bo gra ci tego nie zabroniła, co jest błędem, załóżmy, nie? I potem gra mówi, dobra, wydaj pozostałe 4 punkty na inne drzewko, a ty mówisz, o kur... nie mam. I było wiele takich tutorialów, które powoduje, że musisz się zrestartować. To były z reguły stare gry na konsolę, ale tak było.
One zakładały, że ty będziesz się słuchał słowo w słowo, a nie zakładały, że możesz się nie posłuchać. I nie miały na to przygotowanego scenariusza.
Dawały na początku. Do materiału zaprosiliśmy także Adama, który jest redaktorem działu poradników, także zobaczmy, co on ma do powiedzenia.
O!
W kontekście trudnych tutoriali do gier, właściwie pierwsza rzecz, jaka przychodzi mi do głowy, to bijatyki. W bijatykach bardzo często mamy taką sytuację, gdzie na przykład mamy tutoriale do konkretnej postaci, która prowadzi nas najpierw przez jakieś tam podstawowe komba, po czym dochodzimy do jakichś
Kurde, w bijatykach są tutoriale w ogóle? Ja mam wrażenie, że masz listę kombosów i siema, hulaj dusza, twoja sprawa, nie?
trudnych, gdzie faktycznie musimy łączyć kilkanaście ciosów w jeden. To, na co zwróciłem uwagę, to to, że one są często bardzo wymagające pod względem jakby timingu i dla graczy, którzy na przykład dopiero uczą się danego gatunku, no może być to trudne. Jeżeli chodzi
A to na pewno. Akurat pierwsza bijatyka prawdopodobnie jest najgorszym zderzeniem się z rzeczywistością, jak bardzo inny to jest rodzaj rozgrywki i ilość wykonywanych inputów na sekundę. No zdecydowanie coś przytłaczającego.
o konkretny przypadek, to <laughs> ostatnio przypomniałem sobie o tutorialu w Rivals of Aether 2. Takim
Bo wiecie, jak grasz już w kolejną bijatykę, to mniej więcej wiesz, co jest grane. Umówmy się, jeżeli grasz w Street Fightera, w Tekkena i w Mortal Kombat i wychodzi nowy Mortal Kombat, no to nie będziesz się czuł jakoś ultra przytłoczony, nie?
konkretny przypadek, to <laughs> ostatnio przypomniałem sobie o tutorialu w Rivals of Aether 2, takim PC-towo-Xboxowym platform fighterze, gdzie mieliśmy faktycznie taki zestaw tutoriali, które na początku przeprowadzały nas od takie podstawowe rzeczy na zasadzie tym się chodzi, tym się skacze, tu mamy double jumpa. Natomiast w pewnym momencie dochodziliśmy do jakichś takich bardziej zaawansowanych mechanik typu jakiś tam wave dashing, dash dance i tego typu rzeczy. I pamiętam, że kiedy pierwszy raz to grałem, to taka kuleczka strzelająca laserami, która miała nas właśnie uczyć w tym tutorialu, okazała się strasznie bezlitosna. W pewnym momencie nawet nam mówiła na rzeczy typu, no musisz w 5 klatek wykonać skok, żeby zrobić short hop. I było to bardzo niewybaczalne, więc było to ciekawe doświadczenie i samo pokonanie tutorialu było dość trudne, zważywszy, że dopiero uczyłem się sterowania w tej grze, więc było to ciekawe doświadczenie.
Absurdalne.
Mój osobisty przykład nie mógł być inny. Dla mnie najtrudniejszym początkowym etapem w grach wideo był Północny Azyl Nieumarłych, czyli swego rodzaju tutorial w pierwszych Dark Soulsach.
<laughs> Dark Souls 1.
To tutaj po raz pierwszy
Jakby nie patrzeć, ten tutorial jest skonstruowany genialnie. I już wam mówię dlaczego. Bo on jakby też jest ścianą tekstu, ale on jest dobrowolną ścianą tekstu, bo te informacje, które są ci podawane, one są podawane w formie wiadomości od graczy, co jest już samo w sobie fajne, bo to ty wchodzisz w interakcję z czymś i to ci podpowiada. Nie jest tego dużo, to jest dosłownie coś takiego, że tym atakujesz, tym lokujesz i tym rolujesz i to jest tyle. To nie ma jakichś ścian, że żeby wykonać unik, musisz pochylić się w przód, kurwa, i wiesz, opisane to jest nie wiadomo jak, a to po prostu kurwa kliknij kółko, nie dostań damage'a, nice. Dosłownie Miyazaki wie, że gracze chcą bić i iść do przodu. Ale dlaczego ten tutorial jest skonstruowany genialnie? Bo ta lokacja jest skonstruowana genialnie. Widzisz potężnego przeciwnika, który jest przerażający, który jest ogromny.
I musisz go ominąć. No 99% graczy za pierwszym razem nie wpadnie na rzucanie bombami ognistymi w tego typa, jak jakichś speedrunnerskich taktykach czy no-hitowych, tylko masz wyjście z areny, żeby z tym Asylum Demonem się nie bić. Więc uciekasz, mówisz: Jezus Maria, co to jest za gra? Bo na przykład prawdopodobnie walnąłeś go tam za 2 czy 3 damage'a tym swoim złamanym mieczykiem. Potem spotykasz Oscara, widzisz, że ludzie, których przed chwilą poznałeś, mogą być za chwilę martwi, że ten świat jest taki niewybaczalny, to już jest jakaś symbolika. Masz pokazywane w tej lokacji od razu, że czekają na ciebie pułapki i dużo takich właśnie chamskich zagrywek od Miyazakiego, jak to w każdej tak naprawdę odsłonie jakichkolwiek Soulsów, czyli ta kula zjeżdżająca, prawda? Masz pokazane, że będziesz trochę metroidvaniowo zdobywał jakieś klucze i musiał się cofnąć, bo od Oscara dostajesz klucz do jednych z drzwi. Potem wracasz, przechodzisz tę całą lokację, przebiegasz przez nią, ekwipujesz to, co trzeba i na sam koniec jesteś gotowy zmierzyć się ponownie z tym samym przeciwnikiem, który dosłownie 10 minut wcześniej sprawiał ci gigantyczne problemy i ogromne wyzwanie i był przytłaczającą wielką górą mięsa. Skaczesz mu na łeb, zadajesz mu pół HP, potem się bijecie jak równy z równym, prawdopodobnie robisz go za pierwszym albo drugim razem i czujesz się świetnie. I to był twój tutorial. I nie mów mi, że to nie jest genialne. No to jest cudowne. I ta gra już w tutorialu pokazuje ci, że każdy, każdy challenge jest do przeskoczenia i wystarczy tylko trochę pomyśleć albo trochę zbacktrackować.
Zaznajamiamy się z zasadami panującymi w tej trudnej grze i uczymy się tego, jak w ogóle wygląda walka. Co jednak najlepsze, twórcy już na samym starcie chcą nam udowodnić, że łatwo to już było i mijając kilka zakrętów oraz drabin docieramy do pierwszego ogniska i możemy za chwilę stoczyć pierwszą walkę z potężnym bossem. Szybko okazuje się jednak, że tego demona z azylu, którego akurat spotkaliśmy, naszym w połowie złamanym mieczem możemy co najwyżej połaskotać po brzuchu, a ten sam boss ma nas dosłownie na dwa hity. I tutaj, jeśli jest to nasza całkowicie pierwsza styczność z tą grą i uniknęliśmy jakichkolwiek spoilerów, możemy zacząć się zastanawiać, czy te legendarne dyskusje na temat poziomu trudności w Dark Soulsach rzeczywiście są prawdziwe, czy to może jednak to my robimy coś nie tak. Boss stoi przed nami, ma bardzo dużo HP, jest bardzo silny i my ledwo zadajemy mu obrażenia, no ale jakoś trzeba go pokonać i przejść dalej.
No.
Jak? No na pewno odpowiedź sami doskonale znacie. No i okazuje się, że tego bossa oczywiście możemy pominąć i wracamy do tej walki dosłownie chwilę później. Ale gdy właśnie gramy w Dark Soulsy po raz pierwszy, mamy prawo tego nie wiedzieć i łatwo nie zauważyć tutaj otwartego przejścia na arenie. Początkujący gracz, słysząc więc te wszystkie dyskusje o wysokim poziomie trudności gry, może uznać, że właśnie tak to ma wyglądać i zanim zorientuje się, co ma zrobić, poświęci sporo czasu na walkę z bossem. Oczywiście jest to tylko początek naszej przygody i
Ale to jest właśnie też fajne, że nawet jeżeli ktoś się nie zorientuje o tym wyjściu, to trochę się zahartuje. To To celowo jest tak zrobione, że to przejście nie jest gigantyczne i nie jest tak widoczne. Po to, żebyś troszeczkę się pomęczył, troszeczkę się zapoznał, to są pierwsze Dark Soulsy, wiesz. Bardzo mądrze jest przemyślane ta startowa lokacja.
I początek kolejnych problemów, bo dosłownie chwilę później, kiedy wbiegamy po schodach, no to przeciwnik zrzuca na nas wielką
Na arenie jest wiadomość. Umówmy się, na arenie z bossem akurat wiadomości prawdopodobnie czytać nie będziesz. Tak jak normalnie będziesz, albo też nie będziesz, bo ja na przykład nie czytałem chyba żadnej. Tak, tym bardziej na arenie z bossem nie będziesz. To jest po raz kolejny też geniusz Miyazakiego, że zostawił coś, ale dla bardzo ciekawskich. Tak jak iluzoryki choćby, nie?
kamienną kulę, która próbuje nas zabić, no ale tutaj twórcy nas uczą tego, że no sorry, Dark Soulsy to nie jest gra, która będzie cię traktować jakkolwiek fair. Oczywiście jak już ominiemy sobie za pierwszym razem tego bossa, no to możemy zebrać dodatkowe bronie, no i wracając już potem do tego bossa, mając lepszą broń, pokonać jest go jednak trochę łatwiej. Warto jednak tutaj zaznaczyć, że akurat mój przykład jest trudny z założenia tak naprawdę tylko za pierwszym razem, no bo potem wracając do Dark Soulsów nie powinniście mieć z pierwszą lokacją absolutnie żadnych problemów, a mało tego, może okazać się też, że będziecie już wiedzieć o tym, że pierwsze spotkanie z tym demonem można za pomocą jednej prostej sztuczki zakończyć bardzo szybko. Ale dla mnie to jest właśnie taki osobisty przykład, bo pamiętam, że pierwszy raz w Dark Souls 1 grałem totalnie nie wiedząc absolutnie nic
O mnie nieźle zjechały Dark Souls 1 po LD, nie powiem szczerze. Miałem zderzenie z rzeczywistością i fajne to było doświadczenie. Na pewno do Dark Soulsów 1 ja w ogóle chyba z każdymi Dark Soulsami tak miałem, że za drugim razem jak w nie grałem, znacznie bardziej je lubiłem. Jak już mniej więcej wiedziałem, co robić, ale już wiesz, też wyższy poziom umiejętności był od razu, to genialnie mi się eksplorowało te lokacje. Za pierwszym razem w Soulsach, nie wiem jak wy macie, ale ja mam wrażenie, że jestem wiecznie obserwowany, wiecznie pod natarciem, zaraz mnie coś zajebie i to jest fajna presja, ale z drugiej strony ona nie pozwala ci dokładnie w taki sposób doświadczyć tej gry, w jaki byś chciał i warto do niej wrócić drugi, trzeci raz, w różne inne sposoby ją rozegrać. To jest w ogóle też geniusz From Software, jak bardzo dobre replayability jest w tych grach.
i byłem bardzo zaskoczony, kiedy musiałem walczyć z tym bossem i no nie wiem, poświęciłem temu 15 minut pewnie, zanim zorientowałem się, że muszę tego bossa po prostu ominąć.
Dawno, dawno temu, co prawda w tej samej galaktyce, ale naprawdę dawno temu, bo w roku 99 dostałem swój pierwszy komputer.
No.
Wcześniej oglądałem, jak mój wujek grał na swoim
Kurde, ja w roku 99 to chyba nawet w planach nie byłem. <laughs>
PC-cie, bardzo mu tego zazdrościłem. Pieniądze z komunii zostały zainwestowane we własny komputer i było trochę gier, które oczywiście chciałem ograć. Jedną z takich gier, którą u mojego wujka widziałem, to już w trakcie, kiedy ten komputer posiadałem, był Driver.
Driver.
Driver, który wyszedł chyba w czerwcu 99, ja pewnie grałem w niego ostatecznie z rok później i Driver miał taką jedną sekwencję.
Nie grałem w Drivera.
To była w zasadzie pierwsza sekwencja w grze, która była taką rozmową o pracę, gdzie na parkingu podziemnym musieliśmy wykonać serię zadań. One tam były wypisane na takiej kartce i tutaj to była kwestia zakrętu na ręcznym, slalomu, wykonania w ogóle okrążenia po całym tym parkingu, parę takich różnych rzeczy.
No.
No i niektóre były łatwiejsze, ale niektóre, takie jak na przykład odwrót o 180 stopni jadąc na wstecznym, okazywały się dla mnie wtedy bardzo, bardzo trudne. To jakoś nie potrafiłem tego wszystkiego dobrze złożyć, a chciałem to zrobić tak jak
Umówmy się, Kiedyś byliśmy znacznie gorsi mechanicznie i to nie tylko kwestia tego, że jest się dzieciakiem, ale po prostu jako gracze mniej się od nas wymagało, a i tak niektóre rzeczy, dla mnie na przykład sekwencje platformingowe w Kangurku Kao potrafiły sprawić <laughs> problemy, kurwa, to było klikanie jumpa w dobrym momencie. I wiesz, porównaj to teraz do tego, że robię sobie no-hity w Soulsach. Jednak jako gracze sprogresowaliśmy bardzo mocno w umiejętnościach mechanicznych. Bardzo mocno. Już pomijając fakt, że gry po prostu też są znacznie bardziej responsywne i dużo rzeczy wynikało z błędów gier.
Na początku było pokazane na filmiku, jak ma wyglądać ten przejazd. Chciałem to odtworzyć. Nie zliczę, ile razy w ramach brake testu władowałem się w ścianę również. Potem po czasie okazało się, że to wcale nie było jakoś aż tak super trudne. To jest trochę podobnie jak z tym z wyścigiem z Mafii pierwszej, tej oryginalnej, nie z remake'u, gdzie ten wyścig był trudny, ale przez ograniczenia, które wynikały na przykład z silnika gry, czy też tego, jak ta gra została zaprojektowana. Ale jeśli ma się świadomość tych ograniczeń i wie, jak się wokół nich pracuje, żeby sobie poradzić, to potem się okazuje, że to nie jest aż tak trudne. I to podobnie jest z tym helikopterem w Vice City, właśnie z wyścigiem w Mafii i myślę, że ostatecznie z tym zadaniem na parkingu też. Co ciekawe, w Driverze San Francisco, który został wydany przez Ubisoft lata, lata później, które
Są takie rzeczy i w Soulsach też tak jest, że jak już raz się dowiesz, jak coś zrobić, to nie masz pojęcia, jakim cudem się z tym męczyłeś. I tak jest na przykład z bossami całymi. Ten pierwszy learning curve, ten pierwszy segment learning curve'a, ten moment, w którym musisz git good, jest okropny, ale gdy już to zrobisz, to jesteś w stanie to powtórzyć 10 razy tako, jakby to był pikuś. Dużo gier tak ma. Bardzo dużo.
przenosiło nas właśnie na taki zamknięty parking, gdzie ponownie na karteluszce wypisane były zadania, które musimy zrobić. Taki fajny easter egg, który jeszcze był chyba okraszony specjalnym osiągnięciem, <laughs> nawiązującym do jedynki oczywiście.
Kiedy myślę o najtrudniejszych tutorialach, to myślę od razu o najtrudniejszych grach i w zasadzie taką firmą, która produkuje dla mnie jedne z trudniejszych, a może nie tyle trudniejszych, co bardziej wymagających gier, jest oczywiście Paradox.
Wiadomo.
I gry Paradoksu mają właśnie takie
Coś czułem, że się pojawią strategie tutaj. Oj, tak myślałem, bo strategie wymagają od gracza bardzo rzadko używanego elementu. Mózgu, moi drodzy. W Hearts of Iron akurat nigdy nie grałem. Jak sobie pomyślisz o tym, ile strategia ma do zaoferowania jako gra, nie wiem, o heroskach, o cywilizacji, o Hearts of Iron, o wszystkim, to okazuje się, że w tutorialu bardzo ciężko jest w ogóle coś takiego przedstawić. To jest kolejna gra trochę encyklopedyczna, mam wrażenie. Zwłaszcza w grach, które są adekwatne historycznie, może być to bardzo przytłaczająca wiedza.
które powodują, że jak nie jesteście fanami gier takich jak Crusader Kings, Hearts of Iron czy Europa Universalis, chodzicie
Ale umówmy się, gracze strategii też bardzo często myślę, że ich DNA jest związane z cierpliwością, więc trudne tutoriale to pewnie Nawet ich radują. Albo męczące tutoriale, może tak bardziej.
Gier takich jak Crusader Kings, Hearts of Iron czy Europa Universalis, to wchodzicie i pierwsza wasza myśl brzmi: cholera, czy ja właśnie odpaliłem najnowszego Excela? I wiecie, nie zrozumcie mnie źle, bo ja gram w gry Paradoksu już dość długo, nie jestem jakimś ekspertem w tych grach i też nie umiem zrobić tam zbyt dużo fajnych rzeczy, bo po prostu sobie podbijam jakieś państwa albo tworzę swoją własną frakcję,
No. Stary, mnie już ta lista z dywizją piechoty by przytłoczyła, nie? A tego to jest pewnie jakieś 0,1% wiedzy, którą musisz posiąść, żeby ogarniać, o co biega.
czy robię jakieś śmieszkowe rzeczy w Crusader Kings.
No ale no to trzeba lubić.
Natomiast właśnie Hearts of Iron najnowszy był dla mnie taki problematyczny pod tym względem, że przechodziłem sobie ten tutorial,
Trzeba lubić. Czekamy na streamek z Hearts of Iron? To czekaj, ale możesz do tego czasu na przykład umrzeć, bo to będzie jakieś kilkaset lat czekania.
nie wiedziałem absolutnie, co się wokół mnie dzieje, bo to była jedyna seria gier Paradoksu, której wcześniej nie znałem, nie grałem w nią. Oczywiście mówię o tych dużych seriach, bo właśnie Europę Universalis czy Crusader Kings przechodziłem dwójkę, trójkę, więc dla mnie po prostu to było, no nie było to nic nowego, tak? To nie było nowe środowisko. Natomiast jeśli chodzi o Hearts of Iron, no to jak zobaczyłem te wszystkie cyferki związane z różnymi żołnierzami, z technologią, ze statkami, z rodzajami
Ja za dzieciaka miałem problem z pojęciem Herosów trójki, co dopiero z Hearts of Iron by było. Człowieku, mnie tamte wszystkie systemy zbierania umiejętności, dyplomacja, balistyka, inne rzeczy, to już było dla mnie przytłaczające. Nie wiem, liczenie jednostek, rozkminianie, jakie są paczki przeciwników, jak rozmieścić oblężenia miast, budowa miast, zrozumienie tego, że może skipowanie 7 tur szybko, żeby dostać golda na nowy tydzień, nie jest sensowną taktyką. <laughs>
dyplomacją, ze statkami, z rodzajami broni, z dyplomacją. Tam jest po prostu tego tyle, że nawet jak przechodzicie ten tutorial i zakładając, że zrobicie go, nie wiem, 10 minut, to po tych 10 minutach po prostu nic nie wiecie. Wchodzicie na tą głęboką wodę i broń Boże, żebyście grali jako Polska na start. To jest dopiero samo. Ale wiecie, jak gracie na przykład Niemcami czy Włochami, no to jest nieco prościej. W każdym razie wciąż jest to droga przez mękę. Jeśli nie graliście w Hearts of Iron trójkę,
Kto by się spodziewał, że jak w grze historycznej wybierzesz Polskę, może być mały przypał, k***a.
wciąż jest to droga przez mękę. Jeśli nie graliście w Hearts of Iron trójkę albo dwójkę, no to po prostu czwórka będzie dla was naprawdę dużym wyzwaniem i tutorial, który ma wam pokazać, jak łatwe jest granie w tą grę, w zasadzie jest pokazaniem wam, że być może to nie jest gra dla was i właśnie dużo moich znajomych w ten sposób się odbiło.
To nie jest gra dla mnie.
Ja wręcz przeciwnie, dalej bardzo lubię gry Paradoksu. Trochę mniej właśnie Hearts of Iron, mimo że Bardzo podoba mi się, jak ktoś inny w to gra, ja po prostu
Teraz sobie wyobraź zarządzanie prawdziwą wojną i tych wszystkich generałów, co oni muszą mieć w głowie, żeby to wszystko połapać.
tego często nie ogarniam. O wiele lepiej mi idzie właśnie Europka. To jest bardzo przyjemna gra dla mnie.
I to tyle, jeśli chodzi o wybrane przez nas najtrudniejsze tutoriale, czy też początkowe etapy w grach wideo. Takich przykładów na pewno jest jeszcze więcej, więc jeżeli wpadł Wam jakiś do głowy, no to koniecznie podzielcie się nim w komentarzu. A może był jakiś tutorial, który z założenia nie powinien sprawić nikomu żadnych problemów, ale akurat Wam zajął trochę więcej czasu. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.
Cuphead, męczyłem się pół dnia. Bardzo fajny materiał od TV Gry.